13 podwórkowych zespołów, 24 kolejki, 3 miesiące gry i treningów oraz finał z udziałem najlepszej ósemki na stadionie przy Wita Stwosza 3. Za nami pierwsza edycja Ligi Osiedlowej Chrobrego Głogów. Najpierw trochę o samej inicjatywie. Piłkarską Ligę Osiedlową zainaugurowano w czerwcu w ramach prowadzonego projektu Trener Osiedlowy z bezpłatnymi zajęciami na przyszkolnych boiskach. Wtedy jeszcze ze względów bezpieczeństwa nie mogliśmy organizować większych imprez sportowych, więc najmłodszym zaproponowaliśmy inną formę aktywności. Do rywalizacji przystąpiło 13 drużyn w dwóch kategoriach wiekowych. Najpierw rozegrano fazę zasadniczą z tabelą i terminarzem na ponad 2 miesiące. Mieli swoje nazwy jak Chrobry, Manhattan, Wilki czy Emeritos Piastów i żyli tym. Przygotowywali się, analizowali wyniki i często kontaktowali się z nami. Po 4 najlepsze zespoły uzyskały awans do finałów. Wielki finał Ligi Osiedlowej Chrobrego odbył się w środę na stadionie przy Wita Stwosza. Kategorię U12 wygrali chłopcy z FC Maroko, a U16 FC Torpedinios. Najlepszych nagrodzono pucharami, medalami, klubowymi gadżetami i bonami do partnera technicznego klubu. Indywidualne nagrody trafiły do najlepszych strzelców, którymi zostali Marcin Nowicki z FC Maroko, który zdobył 28 bramek, i Łukasz Gnap z FC Nosocice, z robiącą wrażenie liczbą 67 goli. Poza nimi nagrodzono też Michała Kruczewskiego, Aleksandra Białka, Gracjana Stępnia oraz jedyną dziewczynę w finałach Małgorzatę Jankowiak. Przed nami jeszcze miesiąc bezpłatnych zajęć trenera osiedlowego. Odbywają się na 8 boiskach, a ich plan sprawdzicie na trenerosiedlowy.glogow.org.